To już jest to przegrane. Uuu, ładne, ładne to było. No,
Za unik siadł, kurde.
żeś porobił go.
To ja tego pana może walnę od truty.
No dawaj, zatruj go, chociaż będzie mu życie odejmowało. Waldix deda.
A potem ja będę.
To zdadamy to coś naprawdę ciapareki. SS Polska, ruch maty. O, ładnie.
Jest zatrucie siadło.
Ładnie, przebicie, dobrze. Prawidłowo. Waldix już deda. Poczekajcie, ja walnę tego Galaxy złoma. Serio.
Ja niszczę manę i energię, więc to jest easy.
Bij go, bij, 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 mocniej go bij. Bo właśnie już teraz deda Waldix. No właśnie.
Aha, ja już padam. Ja dobijam tamtego. Przynajmniej
Cholera, dobijajcie go! Jezu, my to zadamy. Jak on ma naleka.
nie ma naleka.
Padł.
Tylko musicie go bić, a nie awczyć, kurde.
Nice. Ja biję Galaxy złoma.
A nie lepiej dobić typa, żeby mniej damage'a nam robili?
Ale nie, bo ja nie chcę ruchu robić, bo to jest tylko strata tego.
Ale ta trupa to jest łatwo ubić.
No. Wiem, ale no, dobijajcie go.
Możesz jedynie zabić, a zaatakować Galaxy Złoma.
Polska. Nie. Co? 1%. Truta go zabije. Truta go zabije.
Mogą jedynie zabić Galaxy Złoma.
Nie, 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 nie. No mi tutaj nie próbuj mi zadać zupa.
Leknęlibyście mnie, panie.
Ja mam naleka.
Już padam.
Jezu.
No dobijcie go, no.
Przegramy to. Galaxy złom wziął wyzywa. Matko boska, przegramy to.
Wy się bić nie umiecie, czy co?
I Galaxy złom wziął wyzywa.
No to bije się tamtego, no.
Ja Znowu nabiją. Nice.
No patrz co, Blobi umie się bić. On ma trutę jeszcze.
Drugi to nie.
Galaxy Złom rzucił obraźliwe hasło.
Co, może mi teraz stać? Może to przeżyjemy. Zdon jesteś? Zdon. Trzymaj się tam.
Don, trzymaj się. Ja mam 100% życia. Ej, jesteście?
No bo nie biją cię.
Ogłuszeniem.
A i tak wy mu tak mało lejecie. Naprawdę tylko ja mam unki podtrute? A nikt nie ma pod żadne damage'a turowe?
No. Je. Nice, ładnie.